Dobry wieczór. Właśnie słuchasz bardzo strasznego podcastu. Witajcie ponownie w naszym klubie grozy. Dzisiejszego wieczoru postanowiłam wziąć na warsztat jeden z waszych ulubionych formatów, czyli paranormalne historie słuchaczy bardzo strasznego podcastu. Nasze spotkanie będzie obfitować w opowieści groteskowe, koszmarne i zdecydowanie nawiedzone. Przygotujcie się na bezsenną noc, a tymczasem rozsiądźcie się wygodnie, zapnijcie pasy, bawcie się dobrze i bójcie się jeszcze lepiej. Nakreślając pobieżnie miejsce akcji wszystkich trzech historii, to jest to mała wioska w województwie łódzkim, 40 minut drogi od Łodzi. To tutaj wychowała się moja prababcia Marysia i babcia Wiesia, to tu przyjeżdżałam na każde letnie wakacje i to tu mieszkają teraz moi rodzice. Pierwsza opowieść dzieje się około 100 lat temu. Jest wczesny ranek. Chłód przenika całą drewnianą chatę, w której niemal cała rodzina jeszcze śpi. Niemal, bowiem moja prababcia, wówczas nastoletnia, przebudza się w ciepłej pierzynie. Obok niej leży jej kilka lat młodsza siostra z szeroko otwartymi oczami. Szturcha prababcię między łopatkami, ale nic nie mówi. Nasłuchują. W gęstym mroku jesiennego poranka, gdy jeszcze ciężko dostrzec cokolwiek wzrokiem, wyostrzają się inne zmysły. Babcia opowiadała, że wraz z siostrą usłyszały znajomy dźwięk szurania, kroki, stukot, a potem ocieranie się ciężkich męskich butów o metal szpadla. Nie mogło być to nic innego, jak odgłos, który znały doskonale. Ich ojciec, który oporządził krowy, wróciwszy z obory, teraz czyści buty z błota przed wejściem do izby. Byłoby to oczywiście najlepsze wytłumaczenie, poza jednym małym szczegółem. Ich ojciec odszedł niecały rok temu, a matka jeszcze nie wstała. W sieni nie było nikogo. Druga historia dzieje się już w czasach, gdy byłam nastolatką. Prababcia Marysia zmarła w 2006 roku, ale jak wspomniałam wcześniej, letnie wakacje zawsze spędzałam na wsi z rodziną.
Był piękny lipcowy poranek. Jeszcze nie gorąco, ale już czuć było nadchodzący skwar. Trzeba wspomnieć, że prababcia uwielbiała pracę na grządkach i była niezwykle staranną kobietą, która zawsze dbała, by ogródek był uporządkowany. Zarówno babcia, jak i mama przejęły od niej zamiłowanie do ogrodnictwa. Ja jednak nigdy nie polubiłam się z tym zajęciem. Tego lata odwiedziła nas babcia Wiesia. Akurat byłam wtedy z mamą w domu, kiedy mama poprosiła mnie, bym znalazła babcię, najpewniej odpoczywającą gdzieś na podwórku, i przekazała jej, że mama dzisiaj wybiera się do miasteczka na zakupy i jeśli chce, może się z nią zabrać. Wyszłam na zewnątrz i zobaczyłam babcię na grządce wyrywającą chwasty. Stałam około 15-20 metrów dalej i obserwowałam ją z profilu pochyloną nad ziemią, gdy jeden po drugim chwasty lądowały u jej stóp. Krzyknęłam do niej to, co miałam jej przekazać od mamy i już zawracałam do domu, kiedy zauważyłam moją babcię w garażu. Podeszłam do niej i spytałam, jakim cudem jest w dwóch miejscach na raz. Czy przed chwilą nie była na grządkach? Spojrzała na mnie zdziwiona i powiedziała, że szuka haczki do spulchniania ziemi i że jeszcze nie była dzisiaj w ogródku. Mogę przysiąc, że widziałam babcię pielącą ogródek. Wróciłam na grządkę, ale nie była ona jeszcze opielona. Zastanawiam się teraz, czy była to babcia z innej czasoprzestrzeni, czy może prababcia. Trzecia historia zdarzyła się już po śmierci babci Wiesi 2 lata temu. Bardzo przeżyłam śmierć babci i było mi niezwykle trudno się z nią pogodzić. Kilka tygodni po jej śmierci przyśniło mi się coś niezwykłego. Pamiętam to bardzo dobrze. Był to sen, który nieoczekiwanie przeszedł z jakiegoś nielogicznego koszmaru. Uciekałam przed kimś i w końcu dobiegłam przed bramę naszej działki. Było lato. Jabłonka uginała się pod ciężarem owoców, a wszystko wyglądało hiperrealistycznie. Babcia stała w kuchni w starym domu. Obok niej siedział na kanapie jej drugi mąż, Józef, którego zawsze wspominała z miłością, a który odszedł ponad 20 lat wcześniej. Babcia wyglądała pięknie, miała na sobie niebieską sukienkę i się uśmiechała. Przytuliła mnie mocno i poczułam zapach jej perfum. Wiedziałam, że to jest jej szczęśliwe miejsce. Spytałam ją, czy jest jej tu dobrze. Uśmiechnęła się i powiedziała, że bardzo. Spytałam więc, czy czegoś jej brakuje. Odpowiedziała, was tylko. Spojrzałam na Józefa i z lekkim zdenerwowaniem spytałam, czemu nie powiedział babci, jak jest w niebie. Pamiętam, że babcia opowiadała mi, że kiedyś go zobaczyła, ale nie chciał jej powiedzieć, jak mu jest. Odpowiedział mi, że babcia go rzeczywiście pytała, ale musiała się obudzić, zanim jej odpowiedział. Miał na sobie brązowy, prążkowany garnitur. Wtedy zaczęło mi się wszystko rozmywać. Babcia położyła się obok męża na kanapie, a ja powiedziałam tylko, że chyba ich męczę swoją obecnością i się obudziłam.
Wydawało mi się to wszystko tak realne i jednocześnie tak nierealne, że natychmiast sięgnęłam po telefon i opisałam wszystko ze szczegółami mojej mamie. Dzięki tej wiadomości mogę odtworzyć dokładnie, co mi się śniło. A może to nie był wyłącznie sen? Mama później odpisała mi, jak to brązowy garnitur? Podczas opróżniania szafy babci pozbyła się właśnie takiego garnituru. Okazało się, że było to najwyraźniej jedyne ubranie, jakie babcia zachowała po zmarłym mężu. Muszę przy tym dodać, że ja osobiście tego garnituru nigdy nie widziałam, a samego Józefa znałam jedynie z opowiadań, ponieważ zmarł, gdy miałam 5 lat. O, cóż za wspaniała wizja życia po życiu. Wyobraźcie to sobie, gdy wreszcie nadchodzi koniec, na nowo lądujecie w ramionach bliskich osób. Macie czas na nieskończone rozmowy i czułości, wyglądacie młodo i pięknie, a za oknem roztacza się widok na wasze ukochane miejsce. Bardzo chciałabym kiedyś uwierzyć w taki obrót zdarzeń, choć szczerze powiedziawszy, miewam z tym delikatne problemy. Skoro jesteśmy już przy kwestiach ostatecznych, zapraszam do kolejnego maila i znacznie mroczniejszego, pośmiertnego scenariusza. Na początku muszę ostrzec, że historia zawiera przykre okoliczności śmierci starszej osoby, w razie gdyby słuchał tego ktoś wyczulony na podobne tematy. Zacznę od tego, że to, czy moja historia jest paranormalna, czy nie, zależy od tego, kto w co wierzy, bo wiem, że ta sytuacja ma swoje normalne wyjaśnienie, ale mimo to część mnie woli wierzyć w tę mniej przyziemną opcję. W 2024 roku udało mi się wyprowadzić od rodziców i wynająć małe, ale prywatne mieszkanie i bardzo byłem z tego dumny. Na tyle dumny, że olewałem wszystkie red flagi tego miejsca. To było w małej, nadbrzeżnej miejscowości, około 45 minut pociągiem od najbliższego większego miasta, gdzie pracowałem, ale dojazd wciąż mi się opłacał z racji niskiego czynszu. Teraz dostrzegam rzeczy, których wtedy zdawałem się nie widzieć, na przykład grzyb na ścianach i drzwiach. Minimum raz na kilka tygodni musiałem odgrzybiać te miejsca wybielaczem. Wejście na klatkę schodową wymagało przejścia przez starą drewnianą bramę pokrytą mchem i wszędzie dookoła stały śmietniki lokatorów, bardziej w stylu zaniedbanej kamienicy niż gotyckiej opuszczonej posiadłości. Na klatce mieszkali różni ludzie, co wiązało się ze śmieciami i wszystkim tym, co potrafią po sobie zostawić dzicy lokatorzy. Chyba nie muszę mówić, jakie zapachy na co dzień towarzyszyły temu miejscu. To była raczej norma, ale mimo to było tam dość spokojnie i cicho. Jakiś czas później przeniosłem się na nocną zmianę, bo tak mi było wygodniej i wszystko szło w porządku. Do czasu.
Na wiosnę w pewnym momencie zacząłem mieć problemy ze snem, dość silne. Udawało mi się spać po 2 godziny dziennie, o ile w ogóle. Czułem niepokój i miałem wrażenie, że moje serce bije jak po intensywnym wysiłku, ale mierzyłem ciśnienie i było w normie. Poza mieszkaniem czułem się normalnie i sennie, ale gdy wracałem, żeby się przespać, zaczynałem czuć stres i niepokój. Nie potrafiłem znaleźć powodu, bo to był dość nudny okres mojego życia. Odstawiłem kofeinę, zacząłem suplementację witamin, brałem nawet leki nasenne, ale nic mi nie pomagało. To znaczy po lekach udawało mi się spać, ale lekarz nie chciał przepisać mi więcej niż 3 tabletki, argumentując to możliwością uzależnienia. Pode mną mieszkał starszy pan. Za dużo o nim nie wiedziałem, ale spotkałem go raz, bo poprosił mnie o pomoc z czymś drobnym. Kilka tygodni po tym, jak zaczęły się moje problemy ze snem, widziałem u niego w mieszkaniu policję, ale byłem zbyt zmęczony, by jakkolwiek analizować tę sytuację. Dowiedziałem się po kilku tygodniach. Okazało się, że ten pan chorował i pewnej nocy przestał oddychać i zmarł. Mieszkał sam, a córka zaniepokoiła się dopiero po 4 dniach bez jakiegokolwiek kontaktu ze swoim ojcem. Z racji tego, że sporo siedzę w tematach paranormalnych, to zacząłem się zastanawiać nad tym, czy powodem mojej bezsenności mogła być jego zbłąkana dusza. Z powodów niepowiązanych z całym zajściem, jakiś czas później się wyprowadziłem i zamieszkałem z moim narzeczonym. Minęło 2 miesiące, a od dnia wyprowadzki moje problemy ze snem zniknęły tak samo, jak to uczucie lęku w klatce piersiowej. Wrzuciłem tę historię na Reddita, ale wątpię, że ktoś się do tego dokopał. Miało to kilkaset wyświetleń i jeden komentarz, gdzie ktoś sugerował, że moje problemy mogły być powiązane z zatruciem grzybem ze ścian. Cóż, osobiście, pomimo mojego zamiłowania do grozy, również skłaniałabym się do opinii użytkownika Reddita. Grzyb w miejscu, w którym żyjemy, to nie przelewki i może doprowadzić do straszniejszych skutków niż niejedna zbłąkana dusza. Oczywiście, jak było naprawdę, nie dowiemy się nigdy, ale cieszę się, że wyprowadziłeś się z tego miejsca, zarówno dla zdrowego ducha, jak i ciała. Czas na kolejną historię. Od dobrych kilku miesięcy próbuję napisać do ciebie tę wiadomość, jednak za każdym razem powstrzymuje mnie myśl, że moja historia zwyczajnie nie nadaje się do twojego paranormalnego podcastu. Nie jest przerażająca ani mroczna, brakuje w niej atmosfery grozy, nie obfituje w senne majaki, nie ma w niej zjaw widocznych jedynie kątem oka. Jednak z całą pewnością ma tajemniczy i niewyjaśniony klimat i przywołuje nie do końca przyjemne wspomnienia.
Ta opowieść prześladuje mnie od dnia, kiedy usłyszałam ją od mojej mamy i traktuję ją jako przestrogę, by nigdy, pod żadnym pozorem nie mówić źle o tych, którzy odeszli z tego świata. Historia należy do mojej mamy i działa się już dobrych kilkadziesiąt lat temu, na przełomie lat 90. oraz 2000, kiedy mama, Ewa, miała zaledwie 12 lat. Tu muszę nieco nakreślić tło tej opowieści. Dzieciństwo mojej mamy nie było ani trochę usłane różami. Jej sytuacja w domu dziś określona by została mianem patologii. Jej mama, moja babcia, bardzo ciężko harowała, pracując na dwie zmiany jako sprzątaczka. Głównie dlatego, że mój dziadek, choć również pracował, to przeznaczał każdy grosz na swoją największą miłość, czyli alkohol. Moja mama musiała niezwykle szybko dorosnąć, nauczyć się sprzątać i gotować, by choć trochę odciążyć babcię od domowych obowiązków. Nie raz i nie dwa musiały uciekać z wynajmowanej kawalerki, kiedy pijany dziadek urządzał awantury i zaczynał rzucać się na nie z pięściami. Starsze rodzeństwo mojej mamy, wujek Tadek i ciocia Hania, którzy już dawno zdążyli wyprowadzić się z rodzinnego domu i ułożyć sobie życia, kilkukrotnie namawiali moją babcię, by przeniosła się do któregoś z nich z mamą i by zostawiła dziadka w diabły. Babcia jednak upierała się, że nie po to przysięgała przed ołtarzem, by teraz porzucać małżonka w potrzebie. Myślę, że chciała z całego serca wierzyć, że faktycznie dziadek pewnego dnia otworzy oczy i się poprawi. Zwłaszcza, że gdy już trzeźwiał, to zaraz obiecywał, przepraszał, padał na kolana i błagał. Nigdy jednak nie dotrzymał danego przed chwilą słowa, bo natychmiast po scenie przebaczenia gnał do sklepu i wracał z kilkoma butelkami wódki na wieczór. Przechodząc do faktycznej historii, był wtedy październik. Było zimno oraz bardzo wietrznie. Zbliżało się święto zmarłych. Z tej okazji najstarsze z rodzeństwa mojej mamy, wujek Tadek, postanowił zaprosić babcię z mamą oraz ich siostrę, ciocię Hanię z narzeczonym, by przyjechali do niego w okolice Krakowa i spędzili kilka dni razem dla uczczenia jego niedawnego małego awansu w pracy. Pierwotnie dziadek również był zaproszony, pod warunkiem jednak, że będzie trzeźwy w dniu wyjazdu. Wujek w odróżnieniu od babci zdecydowanie nie wierzył w poprawę dziadka. Niestety, jak można było się domyślić, dziadek był tak pijany, że ledwo potrafił wstać. Do tego zachowywał się podle wobec swojej rodziny, wyzywał ich i krzyczał. Wujek Tadek opryskliwie życzył mu upojnej nocy, po czym zabrał walizkę babci oraz mamy i wyszli razem z mieszkania. Już na miejscu, w domu wujka, babcia z przerażeniem zdała sobie sprawę, że zapomniała spakować swoich leków na wyjazd. Jak najszybciej zadzwoniła więc do cioci Hani, która jeszcze nie zdążyła wyjechać, z prośbą, by przeszła się do mieszkania dziadka i zabrała leki babci. Ciocia niechętnie się zgodziła, ale już godzinę później oddzwoniła do babci z płaczem.
Okazało się, że dziadek dostał potężnego udaru i zmarł. Ciocia znalazła go leżącego pod drzwiami wspólnej toalety na piętrze, już nieżyjącego. Cały następny rok był bardzo ciężki dla rodziny mojej mamy, a szczególnie dla mojej babci. Miała potworne, wręcz gigantyczne wyrzuty sumienia z powodu dziadka. Obwiniała siebie za jego śmierć, wyrzucała sobie, że nie zabrali go wtedy ze sobą, że zostawiła go kompletnie samego w domu, że może gdyby ktoś z nim został, udałoby się go uratować. Zbliżała się Wigilia i cała rodzina zebrała się w kawalerce mojej mamy oraz babci na świętowanie. Mama tutaj zawsze wspominała, że atmosfera była bardzo ciepła, rodzinna i domowa, jak nigdy dotąd w tamtym mieszkaniu, że praktycznie nie można było wyczuć śladu po ich ogromnej stracie. Wszyscy składali sobie życzenia, śpiewali po cichu kolędy, rozmawiali. Ostatecznie w końcu temat dyskusji zszedł na zmarłego dziadka. Babcia łamiącym głosem wspominała ich młodość, jak się poznali, jak dziadek się o nią starał. Z kolei wujek Tadek, ciocia Hania i moja mama milczeli, ponieważ nie mieli zbyt pozytywnych wspomnień związanych ze swoim ojcem. Kiedy babcia powiedziała, że dziadek był naprawdę dobrym człowiekiem, wujek Tadek miał nie wytrzymać. Wstał i zaczął zirytowanym tonem pytać babcię, kiedy dziadek był dobrym człowiekiem. Kiedy okradł ją z ostatniego grosza? Kiedy przepijał całą swoją wypłatę? Gdy musiała przez niego uciekać z moją mamą na zewnątrz w styczniu? Był wściekły i powtarzał, że dziadek był okropnym mężem i jeszcze gorszym ojcem, że był pijawką, zwykłym potworem. Kiedy to powiedział, babcia wybuchła płaczem, zaś gdy ciocia Hania wstała, by ją uspokoić, nagle w całym mieszkaniu rozległ się straszliwy huk. Okazało się, że zdjęcie ślubne babci i dziadka niespodziewanie spadło ze ściany, a szkło rozpadło się po całej podłodze. Może nie byłoby to tak dziwne, gdyby nie fakt, że nikt go wtedy nie dotykał, nawet przy nim nie stał. Zdjęcie było powieszone dość wysoko i do tego nie miało prawa spaść samo z siebie, bo było zawieszone na wygiętym ku górze haczyku. Żeby dodać dziwności tej sytuacji, okazało się, że za zdjęciem siedział ogromny czarny pająk, czyli coś, czego wujek Tadek potwornie się bał od dziecka. Na sam widok stworzenia odskakiwał niemal na drugi koniec pokoju. Wszyscy zamilkli. Nastała taka cisza, że byłoby słychać odgłos upadającej na podłogę szpilki. W końcu ciocia Hania przełamała się jako pierwsza. Odważnym krokiem poszła po szczotkę i szufelkę i zaczęła sprzątać leżące wszędzie szkło, ostrzegając wszystkich, by patrzyli pod nogi przy chodzeniu.
Może nie powinno to aż tak wystraszyć rodziny mojej mamy, ale każdy wówczas przyznał, że było coś niepokojącego w tym, jak to zdjęcie spadło samo z siebie. Zupełnie jakby zmarły dziadek dawał wujkowi wyraźne ostrzeżenie, by przestał go obrażać. Każdy odwrócił się bokiem do ściany, gdzie wisiało owo zdjęcie, próbując zmienić temat na coś przyjemniejszego. Wszyscy chcieli udawać, że nic niewytłumaczalnego się właśnie nie stało, profilaktycznie jednak nikt nie patrzył w tamtą stronę. Tego samego wieczoru moja babcia i wujek Tadek poszli na pasterkę, bo wujek przeprosił zmarłego dziadka i prosił o zbawienie jego duszy. Nigdy potem nic dziwnego nie zdarzyło się w tamtym mieszkaniu. Choć nie widziałam na własne oczy, jak to zdjęcie spadało ze ściany, wiem, że mama do dziś nie potrafi tego wyjaśnić i nawet nie próbuje. Przeraziło ją to i wciąż uważa to za ostatni sygnał od swojego zmarłego ojca. Czy podzielam jej zdanie? Chciałabym znaleźć logiczne wytłumaczenie. Czuję jednak, że nie będę w stanie tego zrobić. Nadesłana historia, wbrew zapewnieniom samej autorki, w mojej ocenie należy do jednej z mroczniejszych, jakie przeczytałam w tym podcaście. Tym razem nie chodzi jednak o żadnego ducha, zjawę czy inną czarną magię, a o zło czające się w alkoholu, który niczym najgorszy demon potrafi niepostrzeżenie owładnąć umysłem i ciałem swojej ofiary, a później niszczyć wszystko, co było jej drogie. By odnaleźć prawdziwą szatańską moc, wcale nie musimy oglądać kolejnego horroru z egzorcyzmem w tle. Wystarczy przyjrzeć się dobrze naszym ulicom. Wracając, trudno mi wypowiedzieć się na temat samej sytuacji. Nie czuję się do tego uprawniona, lecz trudno mi również dziwić się dzieciom zmarłego mężczyzny. Trudno dziwić się ich złości. Sądzę też, że po śmierci nasza dusza, która w tym wypadku za życia popełniła wiele błędów, nie ma za złe żyjącym tych wszystkich negatywnych emocji. Jeśli istnieje coś po naszej doczesności, to chciałabym wierzyć w to, że wówczas widzimy więcej i nie trwamy w nieskończonym piekle własnej złości i żalu. Zapraszam na kolejną, ostatnią już opowieść. Zacznę może od tego, że od najmłodszych lat byłam bardzo wrażliwym i empatycznym dzieckiem. Z łatwością odczuwałam emocje innych i otwierałam się na różne doświadczenia.
W dzieciństwie i w latach nastoletnich często też się słyszało opowiastki babci czy dziadka o tym, że ukochany zmarły przyszedł się pożegnać prostym postukaniem w okno i słowami: o, tu jesteś, w takim razie mogę już iść, lub wysypaniem ziemniaków z kosza, który stał nienaruszony. Nie widziałam tego nigdy i polegam tylko na słowach, jednak zawsze takie opowiadania dawały mi swego rodzaju ulgę i nadzieję. Wracając do moich doświadczeń, pochodzę z wierzącej i praktykującej rodziny. No, ja może w kwestii praktyki trochę odbiegam od reszty moich bliskich, ale zawsze wierzyłam lub chciałam wierzyć w to, że coś istnieje poza tym naszym ziemskim wymiarem. Ciężko jest mi określić początek tych zdarzeń, ale zdaje mi się, że nastał w momencie tego głupiego uczucia, że coś mnie śledzi lub na mnie spogląda, kiedy mam odwrócony wzrok. Są to mimo wszystko rzeczy, które łatwo zgonić na nasz płatający figle umysł. Pamiętam jednak pierwszy raz, kiedy uświadomiłam sobie, że coś jest nie tak. Byłam wtedy sama w domu wraz z moim psem. To był czas wakacji, a moja rodzina wraz z młodszym bratem pojechali nad morze. Ja, jako dwudziestoparoletnia kobieta, stwierdziłam, że większą zabawę będę miała zostając w wolnej chacie niż jadąc z rodziną na wakacje. Spałam wtedy z moim psem na dole w salonie. Jako że była jeszcze szczeniaczkiem, to wolałam mieć mniejszą odległość od drzwi tarasowych, w razie gdyby zachciało jej się nocnej toalety. Nad salonem znajduje się pokój mojego brata. W pewnym momencie usłyszałam kroki w jego pokoju. Myślę, że osoby, które mają w domu drewniane podłogi, wiedzą, o czym mówię. Nie da się pomylić tego z niczym innym. To nie był dźwięk wydawany przez drewno, tylko dosłownie kroki. Na tyle wyraźne, że w pierwszym momencie myślałam, że po prostu ktoś wkradł się do domu. Po chwili dźwięki ustały. Byłam w gotowości, ale mimo wszystko starałam się to zrzucić na późną godzinę i zmęczenie organizmu. Po kilku minutach na nowo to usłyszałam. Wiedziałam jednak, że coś jest na rzeczy, ponieważ mój pies zerwał się i stanął w korytarzu przed schodami w górę i zaczął ujadać. Wychodzę z założenia, że psy są bardziej wrażliwe na tego typu zjawiska, dlatego tym bardziej byłam przekonana, że coś jest nie tak. Wzięłam z kuchni nóż. Tak, wiem, beznadziejne narzędzie do walki z duchem, jednak w tym momencie nadal byłam przekonana, że w pokoju znajduje się realny człowiek. Powoli szłam po schodach, cały czas słysząc głośne tupanie z pokoju. Gdy otworzyłam drzwi, nikogo tam nie było. Po kilku tygodniach zapomniałam o tej sytuacji, lecz około 2 tygodnie później stało się coś, co totalnie wytrąciło mnie z równowagi i sprawiło, że do tej pory mam dreszcze. Otóż siedziałam w moim pokoju, w którym mam antresolę, na której znajduje się moje łóżko. Oglądałam jakiś film i w pewnym momencie usłyszałam, jak drzwi do pokoju się otwierają, zapala się światło i ktoś dosłownie łazi po moim pokoju.
Po chwili ten ktoś wyszedł. Krzyknęłam tylko, jak już wyłazisz, to zamknij chociaż te pieprzone drzwi. Osoby z rodzeństwem znają ten ból, kiedy brat lub siostra wchodzą ci do pokoju, żeby zaraz potem bez słowa wyjść, zostawiając zapalone światło i otwarte drzwi. Z nieukrywaną irytacją zeszłam na dół do mojej rodziny i spytałam brata, czego chciał. Ten popatrzył na mnie z widoczną konsternacją i powiedział, żebym się odwaliła, bo on cały czas siedział tutaj. Moi rodzice potwierdzili. Zrobiło mi się gorąco. Cały wieczór chodziłam z duszą na ramieniu. Nadeszła noc. Jestem osobą, która nie zaśnie bez jakiegoś filmu czy podcastu w tle. Tej nocy oprócz tego zapaliłam sobie lampkę. W pewnym momencie przebudziłam się. Na laptopie była puszczona transmisja z mszy świętej, co mnie zdziwiło, bo raczej w moim YouTube'owym algorytmie tego nie było. Chciałam przełączyć na coś innego, jednak w tym momencie poczułam, jak coś oplata moje ciało i nie pozwala mi się ruszyć. Nie miałam nigdy paraliżu sennego, nie leżałam wtedy na plecach, tylko na boku, a czułam, jak coś leży za mną, dyszy mi do ucha i nie pozwala się ruszyć. Gorące łzy spłynęły po moich policzkach. Byłam spanikowana. Lampka nocna, którą wcześniej zapaliłam, nagle zaczęła niepokojąco migotać, aż w końcu zgasła. Zakładam, że przez spaloną żarówkę. Nagle transmisja na YouTubie dostała jakiegoś dziwnego glitcha, zacięła się i przesunęła na część mszy, w której ksiądz zaczął odmawiać modlitwę do Michała Archanioła. Cicho, pod nosem, bo niestety nie potrafiłam podnieść decybeli mojego głosu, zaczęłam mówić tę modlitwę razem z nim. Po kilku sekundach wszystko ustało. Nie zasnęłam już tamtej nocy. Dalej nie wiem, co wtedy się zadziało, co tak naprawdę było za mną i czemu ta transmisja była włączona. Chciałabym myśleć, że jakiś mój anioł stróż czuwał nade mną i pomógł mi pozbyć się tego, cokolwiek nie pozwalało mi się ruszyć. Trochę się rozpisałam, a nie chcę przedłużać. Być może jeszcze kiedyś odezwę się, aby opowiedzieć inne historie, które zdarzyły się od tamtego czasu, jednak w tym momencie się żegnam, bo mój laptop zaczyna odmawiać posłuszeństwa i co chwilę wchodzi w tryb uśpienia. Niespełna roczny sprzęt się psuje, czy może jednak ktoś nie chce, abym dzieliła się tą historią? No to teraz przyszedł czas testu. Jeśli mnie udało się ją znaleźć i przeczytać, to czekam na mój zestaw paranormalnych zdarzeń. Przyznam, że trochę za nimi tęsknię. Halo, halo, jest tu kto? Właśnie dopłynęliśmy do końca dzisiejszego odcinka. To nasze ostatnie spotkanie przed świętami, więc z tej okazji chciałabym życzyć Wam spokojnych dni w towarzystwie najdroższych Wam żywych i zmarłych. A tymczasem kolorowych snów.
Do usłyszenia.